Witam Was, szanowni widzowie, w ten poniedziałkowy, co by nie mówić, śnieżny dzień. Nasypało troszkę motyla noga, no ale jeszcze mamy póki co zimę. Okej. Tak jak zapowiedziałem, w końcu dotrzymałem swojego słowa. <laughs> Drugi model zestawu 42-147 z serii Lego Technic. Pierwszy model, ten główny, mieliśmy małą wywrotkę. Model jakże udany. A teraz mamy model przebudowany, ten drugi mini koparka. Powiem Wam tak, <clears throat> w ogóle jeśli chodzi o to, że rozbrajając ten model główny, wywrotkę, i nie zajęło to dużo czasu, faktycznie elementy pięknie odchodziły, to w ogóle pierwszy raz jak przebudowywuję model <clears throat> na ten drugi alternatywny. Spodobało mi się, może dlatego, że nie za dużo elementów, tak? Do tego elementu, do tejże koparki, co tutaj widzimy przed sobą, nie zostały użyte te pokrętełka. Tu niestety musimy się wspomagać siłą palcem. <clears throat> Ok, już demonstruję. <clears throat> Od czego by tu zacząć? Może od tego, że o, no niestety, jak jest w takiej pozycji łycha, no to faktycznie jest stabilnie. Ale gdy ją troszkę wysuniemy, o, troszeczkę bardziej, zaczyna opadać. Nie ma to niestety tutaj jakiejś tam równowagi. Ok. Obraca się, oj, no widzicie, obraca się, jak widzimy, na wszystkie cztery strony świata. Ok. Kabina. Nawet fajnie tutaj zrobiona ta kabina. Znaczy fajnie, no nie fajnie. <laughs> Przepraszam, że to za tę pomyłkę. Otóż nie fajnie, no ponieważ co? Ewentualny pracownik by tutaj w takiej kabinie siedział i on by wypadł. Tu by musieli dać jakąś zasłonę, tak? Jakąś pleksę chociażby. No tak, to co? Nogi by zapartuje i by musiałby uważać. <laughs> Okej, więc ta kabina moim zdaniem no taka średnia troszkę. Ta łycha faktycznie jest tutaj trochę skomplikowane. <clears throat> Ona działa tak. Tak jak wspomniałem, nie ma żadnych tutaj pokrętełek, żebyśmy mogli sterować tak jak w wywrotce, tak? Czy w innych Lego Technikach. Musimy sobie siłą paluszków pomagać. Ciach, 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 ciach. I gdy mamy tak, to popatrzmy. Musimy sobie przytrzymać i wtedy, o, widzicie? Tak ramię tutaj tej koparki działa. No nawet nieźle to zostało rozwiązane, powiem Wam, dla młodych adeptów Lego Technic faktycznie jest to element tutaj naukowo-badawczy, że faktycznie ciągniemy i łycha tak. No ale dobra, ta łycha, co do tej samej łychy? To jest wszystko oczywiście uproszczone. Niestety tę łychą, no nie nabierzemy, próbowałem, nie nabierzemy tutaj. Praktycznie nie wiem, co my możemy nabrać, no nie nabierzemy tutaj nic. To jest umowna, no może trochę piasku, chociaż on się tam wysypie. Ok, Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, naklejek nie naklejałem. Ja go raczej przebuduję na wywrotkę. Ładniejszy model, prezentuje się ładniej. Tutaj faktycznie no, ma swoje niedoskonałości, chociażby, proszę bardzo, można by tutaj małym tym kółeczkiem zabudować. No nie pomyślano o tym, tak? Chociaż ja też nie pomyślałem, mogłem sam od siebie też dodać coś. Elementów zostało około 10. No okej. Tak się prezentuje tył tejże koparki. Proszę bardzo. O. <laughs> Proszę bardzo, tak się prezentuje tył tej koparki. Powiem Wam tak, no nie urywa 4 liter. Model jak model, tak? Chyba to zrobiono dla sztuki. Sztuka dla sztuki po prostu, żeby była. Aczkolwiek no ma swoje plusy, tak? Ma swoje plusy faktycznie te zabawowo, no bo nie nabierzemy, tak? Ale tutaj poznawcze. Elementy poznawcze faktycznie, jak działa ramię koparki, no tutaj możemy się nauczyć my, bądź mniejsi, tak, adeptowie, adepci tutaj Lego. Trochę niestabilne te kółka są. Niestabilne, no trochę takie mogłoby być stabilniejsze, chociaż nie patrzyłem, jak w wywrotce jest. Możliwe, że tak samo, bo to jest na tych samych osiach zrobione. Okej, ja go raczej, tak jak wspomniałem, przebuduję go z powrotem na wywrotkę i tam już nakleję i to będzie model docelowy mój. To tyle z mojej strony. Miłego tygodnia życzę Wam. Wszystkiego dobrego. Cześć!